Wyczucie, balans i równowaga. Rutus ATREX. Witam Was serdecznie, z tej strony Bartłomiej Stój, zwiadowca historii. Jesteśmy na małych testach terenowych z Rutusem Atrexem, najnowszym wykrywaczem marki Rutus. Tym pod dokładnie liniami wysokiego napięcia. I patrzcie, zero jakichkolwiek wzbudzania się, zakłóceń. Położyłem tutaj na ziemi trzy rzeczy. Jest guziczek, jest kulka ołowiana, jest monetka. Świetne audio. Bardzo dobra ogólnie separacja. Pokażę Wam teraz fajną rzecz, jaką ma ten wykrywacz. Czym znacznie, myślę, różni się od innych wykrywaczy. Jest to dużo fajniejsza opcja. Proszę. Dajecie w opcję, częstotliwość, wchodzicie w programy i macie zakres częstotliwości urządzeń, które pracują na różnych częstotliwościach. Tutaj, jak widzicie, jest dużo zakłóceń, pewnie zapewne od tych linii, pod którymi jesteśmy. No ale można się łatwo od tego odstroić. Idąc sobie chociażby w bok. Teraz widzę, widzicie, co chwilę taki wybuch energii. Tutaj widzę na około 12 jest najmniej zakłóceń u mnie. Także wybieramy sobie 12. Celownik. Już nie będę pompował. Proszę. Zero jakiegokolwiek wzbudzania się. Jak wspomniałem, linie wysokiego napięcia. Tu obok kolega chodzi z Proximą dwójką. Tu niżej kolega z Alterem. I naprawdę porównujemy te trzy Rutusy, to ten cały czas wychodzi trochę lepiej. Na pewno ma dużo lepsze audio, dużo większa stabilność. Także polecam z czystym sumieniem. Po paru godzinnych testach mogę powiedzieć już, że naprawdę jest kosiara. Wcześniej tak samo chodziłem już czterema przy swoim życiu różnymi Rutusami. Mam oprócz tego jeszcze Altera, ale ten ATREX to no zjada je. No mówię, coś pięknego, fajne audio, nie?
Witam Was serdecznie ponownie. Z strony Zwiadowca Historii, Bartłomiej Stój. Jestem dalej na testach terenowych Atrexa, na polach. I mogę Wam coś w ogóle o nim powiedzieć, tak w skrócie. Na początku powiem może, że w odróżnieniu do Altera ten Rutus ma więcej fabrycznych programów. Ma ich bodajże 9. Zaraz Wam pokażę. Jest program Bagno na podmokłe tereny. Plaża, który świetnie się sprawdzi nawet na słonych plażach. Statyczny tryb oczywiście, bardzo dobry na militarkę, na głębszego zwierza. Tryb jednoczesny, który łączy tryb statyczny i tryb dynamiczny, czyli wcześniej tak jakby macie już sygnał, że coś do czegoś się zbliżacie i dopiero po namierzeniu tego dostajecie sygnał wtedy z dynamika. Z tym trybem jest bardzo ciężko cokolwiek pominąć i świetnie się nadaje właśnie na jakieś łąki, lasy. Następnie duże srebro. To jest z tego co pamiętam tryb działający właśnie na trybie jednoczesnym poniekąd też do poszukiwania głębszych depozytów, dużych monet, miedzianych, srebrnych. Program podstawowy oczywiście, zbalansowany bardzo dobrze. Program monety, na którym ja dzisiaj głównie chodziłem. I program szybko i bardzo szybko dla tych, którzy lubią, że tak powiem, mocno machać miotłą. I do tego jeszcze macie możliwość 5 wgrania swoich jakichś fabrycznych, a czyli swoich ustawień, programów i sobie ich zapisania, żeby później w przyszłości sobie z nich korzystać. Co tak jeszcze z takich ciekawszych rzeczy mam ten Rutus. Na pewno bardzo ciekawym jest w nim możliwość, momencik, możliwość włączenia sobie właśnie skanowania częstotliwości, które wcześniej Wam pokazywałem. Wchodzimy w opcję, w częstotliwości, dajemy tutaj programy i macie zakres tutaj pracy różnych urządzeń na różnych częstotliwościach. Tu akurat jestem w dość spokojnym miejscu. Widać, nie pracuje tutaj zbyt wiele urządzeń dookoła, ale wcześniej na przykład byłem pod liniami wysokiego napięcia. To była jedna wielka burza tutaj na tych skaningu i można było znaleźć sobie zakres częstotliwości, gdzie były najmniejsze zakłócenia i się zwyczajnie od tego odstroić i chodzić sobie na spokojnie, bez żadnych zakłóceń. Kolejną rzeczą jest chociażby kasowanie wody. Jest to tryb na podmokłe, bagniste tereny. Tutaj akurat nie miałem zbytnio go sprawdzić, bo jest całkiem sucho, chodzę po polach, ale wiem już, że ten tryb świetnie się sprawdza właśnie na podmokłe tereny, mocno zmineralizowane. Jest to multifiltr, który działa w dwóch częstotliwościach, dzięki czemu wykrywacz będzie bardzo stabilny na takich terenach i przy tym bardzo skuteczny.
Co więcej, kamienie magnetyczne to znacie już je z poprzednich wersji, z Altera chociażby, można było już sobie ustawiać, kasować. No wiadomo, dźwięki, głośności ustawiania, tony, sygnały, wzmocnienie audio, głośność żelaza, ustawienie dźwięków, tonów różnych, podświetlenie. Dałem teraz dość spory kontrast, żebyście widzieli, bo słońce dość wali mocno. No ale można sobie zawsze oczywiście zjechać, to trochę więcej bateria pociągnie, choć to jest nowy kolorowy wyświetlacz, który znacznie lepszy ma kontrast od poprzednich Rutusów i tak samo mniejszy pobór prądu. Także myślę, że bateria będzie całkiem sporo trzymać. Za niedługo pojawi się też odbiornik słuchawkowy do tego Rutusa, który w przeciwieństwie od tych poprzednich będzie miał wbudowaną baterię, co myślę znacznie polepszy jego pracę, bo ludzie często narzekali, że te baterie się szybko jednak zużywają, a z wbudowaną będzie, myślę, to już znacznie prostsze, będzie można sobie ładować w terenie. Tak samo Rutus ten jest dość mocno, że tak powiem, wspierany. On już teraz, jeszcze przed premierą, miał już 3 aktualizacje softu. Bardzo w ogóle łatwo sobie teraz zainstalować, nie trzeba będzie iść do dystrybutora czy jakiegoś sklepu, podpinać go pod komputer specjalnie, żeby to zrobić. Wystarczy wejść sobie w opcję, wybrać Wi-Fi, połączyć się nawet z własnym telefonem w terenie i instalujemy sobie w ten sposób ten oprogramowanie od ręki praktycznie. Można sobie wybrać w ogóle dwie wersje oprogramowania. Tą, którą ja tutaj mam, zwykłą, czyli dla zaawansowanych użytkowników, i wersję dużo uproszczoną na użytkowników mniej zaawansowanych, którzy mogliby mieć jakiś problem na początku, że tak powiem, z obsługą większej ilości ustawień. Tamta wersja softu daje dużo mniejsze, że tak powiem, możliwości w tym grzebania, ale jest też bardziej, że tak powiem, odporna właśnie na ludzi z mniejszym doświadczeniem i myślę, że świetnie się sprawdzi. Będzie to bardzo prosty wykrywacz wtedy. Ja nie wrzucałem tego softu, bo nie mam takiej potrzeby, że tak powiem. No, także podsumowując, na pewno nie jest to Alter w nowej odsłonie. Jest to całkowicie nowy wykrywacz. Co prawda wygląda, jest wpakowany w obudowę z Altera, ale to tylko dlatego, że po prostu to jest sprawdzona puszka na elektronikę, sprawdzony stelaż. Ludzie tam narzekali, że dalej nie jest teleskopowa sztyca i tak dalej, ale dzięki temu jest bardzo mocny, stabilny, jest po prostu niezniszczalny ten wykrywacz. Konserwatywna obudowa też ma za sobą wiele zalet, bo jest naprawdę kawał dobrego sprzętu i nie do wygięcia, że tak powiem.
Tada. Kolejna kulka ołowiana. Trafienie Rutusem Atrexem. A chciałem wam pokazać, jak ładnie bije. Sporo tych kulek mi tu wychodzi. Całkiem takie fajne. Proszę bardzo. Jakaś krągłość w bryłce. Trafiona Atrexem. Jestem właśnie na testach wykrywacza i sprawdzimy, co to jest. A, guziczek. Guziczek. Myślałem, że będzie monetka. A tu jest guziczek. Mam bardzo ładny sygnał. Podejdziesz, pokażesz na ID? No wyświetlacz, jak już nic nagrać. 77, 78, idealne proste na wykresie. Mam nadzieję, jak zwykle, że to będzie monetka. Nie. To jest chyba jakaś plomba. Tak wygląda na małą plombę. Pewnie od licznika czy czegoś takiego, bo z tych bardziej współczesnych.